Witam, ja jestem Royal Still i w tym filmie omówię galę N X T TakeOver in Your House, która jest już dzisiaj. A więc zaczynajmy. Finn Balor versus Damian Priest. Jak wiemy, teraz sprawy Finna Balora są trochę skomplikowane i poprzekładane, bo po przejściu ponownie do N X T każdy myślał, że od razu zacznie swoje panowanie i zdobędzie na nowo całe N X T. Najpierw miał feud z Johnem Gargano, a potem mogło się wydawać, że będzie celował od razu w główny tytuł i będzie miał feud z Adamem Colem, a może nawet z całą Undisputed Erą. Ale jak wiemy, to się tak średnio udało i Balor nie zdobył głównego tytułu, ale była planowana dla niego walka z Walterem. Ale została ona odsunięta ze względu na obecną sytuację. Jak na razie dla Balora, jak już wiemy, został dany zawodnik, który również teraz nie ma zajęcia. Damian Priest. Szczerze nie widzę tu potrzeby w-, w dużego rozwijania się, bo to tylko chwilowa zastępcza rywalizacja, którą najprawdopodobniej wygra Finn Balor i to po jednej walce. Teraz przejdźmy już do kolejnej walki. Keith Lee versus Johnny Gargano. Walka o pas N X T North American. Na wstępie chcę powiedzieć, y, w sumie dość oczywistą rzecz, że możemy się spodziewać naprawdę świetnej walki od tych dwóch panów, ale to, kto będzie zwycięzcą, to chyba nie jest już takie w stu procentach pewne, bo prawda, Keith Lee jest dobrym mistrzem, ale powoli brakuje mu już przeciwników, a jak wiemy, Gargano jest teraz, że tak powiem, na fali i ma szansę zdobyć ten tytuł, może nawet przy pomocy s-, swojej żony, bo jak wiemy, w tym czasie oboje trzymają się jeszcze bardziej niż wcześniej i razem chcą zdominować całe N X T. Następna walka to walka drużynowa. Shotzi Blitz, Mia Yim i Tegan Nox versus Raquel Gonzalez. Nie wiem, czy dobrze przeczytałem jej ring name. Wcześniej wspomniana Candice LeRae i Dakota Kai. Rywalizacja Tegan Nox i Dakoty Kai rozwinęła się tak, że teraz dostajemy sześcioosobowy pojedynek. Czy to potrzebne? Nie za bardzo, ale to nic złego, bo wszystkie panie mają zajęcie. Możemy dostać dobrą walkę i według mnie wygra ta zła drużyna.
Przejdźmy teraz do kolejnej walki, a mianowicie zn- znowu do walki kobiet. Rhea Ripley versus Charlotte Flair versus Io Shirai. Walka o N X T Women's Championship. Nie jest to najbardziej oczywista walka do oceny, jeśli chodzi o wynik, bo walki możemy się spodziewać naprawdę świetnej, ale według mnie, y, jeszcze teraz powinna wygrać Charlotte Flair, ponieważ y, jest to jej pierwsza tak poważna obrona tytułu i jeszcze nie powinna go przegrać. Myślę, że najlepiej, gdyby przegrała ona z Io Shirai po ponownej walce, ale jeszcze nie teraz, bo będzie to po prostu za wcześnie, a Rhea Ripley chyba może już się zbliżać do głównego rosteru. I teraz przejdźmy już, myślę, że do najbardziej oczekiwanej walki Karrion Kross versus Tommaso Ciampa. Widać, że Kross jest od razu po debiucie promowany na jedną z głównych gwiazd, bo już na wstępie nie celuje w byle kogo, ale z jedną z czołowych gwiazd N X T, Tommaso Ciampę. Widać, że nowy debiutant może spokojnie sobie poradzić z Tommaso i zacząć swoje rządy w N X T. Chociaż mam nadzieję, że na jednej walce ta, rywal-, ta ry-, rywalizacja się nie skończy, bo wygląda to na dobre połączenie. I Kross wraz ze Scarlett mogą oboje dużo namieszać i pokazać, na co ich stać. Teraz przejdźmy już do głównej i myślę, że najbardziej, yy, że najważniejszej walki Adam Cole versus Velveteen Dream. Walka o pas N X T Championship. Jest to już ostatnia szansa Dreama na zdobycie głównego tytułu N X T, którą zapewne wykorzysta, bo już tyle razy próbował, że wygląda na to, że w końcu zostanie mistrzem, pomimo dużych starań Undisputed Ery, bo pomóc mu może Dexter Lumis. A co dalej dla Adama Cole'a i jego stajni? Możliwe, że już nawet główny roster. I to są moje typy i przypuszczenia wyglądu walk na tą galę. Trochę szkoda, że nie będą bronione, mm, pasy tag team, ale może będą one na następnej gali. Zobaczymy, ale ta zapowiada się naprawdę świetnie. Fajnie, że, y, ma ona taką nazwę In Your House, bo jak wiemy, nawiązanie do starych lat, gdzie W W E miało nawet często takie gale.
A więc życzę Wam miłego oglądania. Mówił dla Was Royal Still.